Ohayo, siema, guten tag, z tej strony Stajnia Meksyk. I witam Was dzisiaj w unboxingu mojego prezentu na Dzień Dziecka. Jest to Breyer Trad, także już nie mogę się doczekać. Wiem, że ostatnio na kanale były głównie unboxingi i znowu miałam trochę przerwę, ale no to było spowodowane głównie szkołą, no i tym, że teraz jest wystawianie ocen i jest trochę taki natłok tego wszystkiego. Ale teraz po wystawieniu ocen i wakacje postaram się wrócić na kanał i być bardziej regularna. Wszyscy wiemy, że do takiej sytuacji nigdy nie dojdzie. W każdym razie już zaczynajmy. I jak zawsze mamy ukochane
narzędzie.
Mój ulubiony moment przy otwieraniu, czyli pierwsze przejechanie.
W ogóle sprzedam Wam takiego tipa, jeżeli chodzi o te takie zapięcia u breyerów. No to jeżeli macie takie nożyczki do paznokci dla kotów czy małych psów, no to one się mega dobrze do tego sprawdzają, także polecam.
Wydobyłam naszego fryzyjczyka. Jest to Battlefield Angel i z tego, co pamiętam, jest to fryz sportowy i jest przepiękny. Szczerze mówiąc, wcześniej nie wiedziałam o tej figurce. Dopiero na Monocerusie, jak szukałam sobie jakiegoś właśnie brejerka, to pokazał mi się i uznałam, że jest prześliczny. Urzekła mnie ta grzywa, która tak mu ładnie spływa, tak się ładnie układa, no jest po prostu śliczna i ma tyle szczegółów na pysku, które pomimo tego, że pysk jest właściwie cały kary, z wyjątkiem tej jego tej odmianki, to i tak je bardzo ładnie widać. Ma też białka w oczach, więc zawsze to też dodaje uroku. No łaty ma wydrapane, ale to jest raczej żadna nowość. Ogon mi troszkę się nie podoba, troszeczkę nie podoba mi się, jak on się łączy z ciałem, zarówno tutaj przy nasadzie, jak i z tą tylną nogą, i w ogóle mam wrażenie, że jest on taki trochę dziwnie stworzony. Ma się wrażenie, że to jest taka bryła, a nie ma takiego wrażenia takiej lekkości, jakiej sprawia grzywa. Model nie jest jakoś bardzo dynamiczny, ale nie jest też zupełnie statyczny i ja szczerze mówiąc bardzo lubię takie modele. Poza pyskiem szczegóły nie są jakoś bardzo widoczne. Jakieś mięśnie i tego typu rzeczy, no to raczej szukać w modelach typu Sekretariat czy Adamek albo Mark of Charm. Tutaj jest bardziej prosto, tak spokojnie, ale moim zdaniem figurka na tym wcale nie traci. Pewnie nie każdemu podejdzie, Ale mi się osobiście bardzo podoba. Fajne są też jego szczotki, aczkolwiek mogłyby być, mam wrażenie, minimalnie większe, ale to jest szczegół. Nie ma wyrzeźbionych strzałek w żadnej nodze oprócz tej, która jest podniesiona. No ale wiadomo, tego tak nie widać, więc też mi to jakoś bardzo nie przeszkadza. Jestem bardzo zadowolona, że go posiadam. Polecam Wam go, aczkolwiek nie jeżeli zależy Wam na naprawdę większych szczegółach, bo ten konik w wykonaniu jest wykonany dość prosto. Ale w tej prostocie ja znalazłam coś, co po prostu sprawia, że ja tego konika już uwielbiam. A tymczasem się z Wami żegnam, więc pa!